Wyobraźcie sobie taką sytuację. Macie zaraz iść się wykąpać do wanny. I to jest przykład waszej skóry. Jędrna, jednolita i dosyć zbita. I do tej wanny wsypujecie sobie dosyć sporą ilość soli. Moczycie się, moczycie, moczycie i nagle patrzycie, a wasze ręce są całe pomarszczone, a skóra miękka. Czyli mniej więcej zamienia się w coś takiego. I tutaj przejdę do meritum. Właśnie mam tutaj indyka, którego wrzuciłem przedwczoraj do solanki z odrobiną cukru. Dzięki temu ten indyk, który z reguły jest suchy po upieczeniu, dzisiaj będzie mega soczysty i przepyszny. A przygotuję go razem z pieczonymi pomidorami i podsmażonym szpinakiem. Spodoba Wam się ten przepis, gwarantuję. Zabieram się do roboty, a Wy uważnie obserwujcie. Najpierw tą pierś, którą wyjąłem z solanki, pomoczę teraz w zimnej wodzie, żeby ta sól z niej całkowicie zeszła. A ja wrócę do solanki. Solanka jest to nic innego jak po prostu woda z rozpuszczoną solą i cukrem. Dajecie mniej więcej dziesięć procent soli oraz cukru do litra wody. Pierś będzie po upieczeniu, gwarantuję Wam, że soczysta. Co zresztą widać już na załączonym obrazku. Zupełnie inaczej jest zbudowane mięso wyciągnięte z solanki niż to mięso, które leżało sobie przed chwilą w lodówce. Dobra, skończyłem już z tym mądrzeniem się. Teraz tą pierś oraz wodę po solance odstawię na bok. Pierś z indyka pozostawię jeszcze, żeby się chwilę pomoczyła w wodzie, a ja najpierw zajmę się dodatkiem, czyli obłędnymi pieczonymi pomidorami, które oczywiście upiekę z dużą ilością soli. Pomidory kroję na pół, ale ważne, żeby je przekroić w ten sposób. Zobaczycie, co się wydarzy podczas pieczenia. I układam je w brytwance, ale tak, żeby nie nachodziły na siebie, bo ja nie chcę, żeby one się ugotowały, tylko żeby one się ładnie z zewnątrz zapiekły. Teraz biorę czosnek, który kroję w bardzo cienkie plasterki. Czosnek rozrzucam oczywiście po pomidorach. Chodzi o to, żeby podczas pieczenia ten czosnek zaczął się przypiekać i ten cały swój aromat oddał do pomidora. Następnie na pomidory położę jeszcze kilka plastrów dosyć pikantnej papryczki. Dodam jeszcze odrobinę mięty, która da cudowny aromat i posypię wszystko grubą solą. Ta sól podczas pieczenia się rozpuści i sprawi, że pomidory staną się mięciutkie, ale że się nie rozpadną oczywiście, jeżeli ich nie przepieczecie. Jeszcze całość spryskam oliwą i Mogę takie pomidory teraz włożyć do pieczenia. Będę je piekł około, myślę, że dziesięć do piętnastu minut w temperaturze dwustu dwudziestu stopni. Ale oczywiście piekarnik piekarnikowi nierówny, więc musicie cały czas zaglądać. Chodzi o to, żeby one się nie rozpadły, żeby one się nie zamieniły w takie pomidorowe kapcie, tylko były jędrne, ale zeszła z nich skórka. Skoro pomidory się już pieką, to ja zajmę się teraz przygotowaniem piersi z indyka. Najpierw muszę oczywiście ją dobrze wytrzeć z tego nadmiaru wody, bo nie chcę, żeby podczas smażenia ona się połączyła z tłuszczem i żebym miał całą kuchnię tych psi, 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 psi. Wiecie, jak to jest, jak się coś mokrego położy na olej. Z piersi teraz wykroję dosyć grube plastry. Wykroję grube, ponieważ chcę Wam pokazać, jaki po usmażeniu ten indyk będzie niesamowicie soczysty. Gwarantuję Wam, że tego kotleta nie trzeba rozbijać. On momentalnie dojdzie w środku, mimo że jest taki gruby. Ukroję takie dwa kotlety, jeden zjem, a jeden Wam pokażę, jak pięknie wygląda. A resztę wrzucę z powrotem do tej wody. Tych dwóch kawałków indyka oczywiście nie będę już doprawiał solą, bo one są już wystarczająco słone. W związku z tym mogę przygotować pozostałe składniki, które będę razem z indykiem przesmażał. Będzie to cebula szalotka, którą kroję w dosyć spore kawałki. Chcę, żeby ona po usmażeniu nie rozpadła się, a była cały czas wyczuwalna. Do smażenia indyka przyda mi się jeszcze rukola z odrobiną szpinaku. Też to wszystko przesmażę razem z indykiem, żeby był jeszcze smaczniejszy. Ale zacznę od smażenia cebuli. Do cebuli szalotki dorzucę jeszcze dosłownie trzy zmiażdżone ząbki czosnku. Chodzi o to, żeby ten aromat czosnku przedostał się też do oliwy. Kawałki mięsa już się pięknie przyrumieniły. Dorzucę teraz do tego wcześniej wspomniany szpinak razem z rukolą. Nie żałuję, jak widzicie. No i trzeba zrobić jakiś sos na szybko. Mistrzostwem świata będzie po prostu dodany do tego sok z pomarańczy. Dla kontrastu słodkiego dodam jeszcze sok z limonki i dosłownie kilka ziarenek grubej soli. Pierś z indyka jest słona, no ale ten szpinak i warzywa nie do końca. Zobaczcie, pod wpływem temperatury ten szpinak razem z rukolą zaczyna troszeczkę osiadać i stawać się miękki. Ale przez to, że nie mieszam, to on nie traci koloru. Indyk już jest idealny. Można pałaszować. Lecę po pomidory i nakładam. Och, osiągnąłem dokładnie to, co chciałem, czyli tak zwany zamierzony cel. Zobaczcie, chodźcie tutaj bliżej. Chodzi o to, że te pomidory podczas pieczenia dzięki tej soli zmiękły w środku, ale ten czas pieczenia był na tyle krótki, że pomidor nie zamienił się w miazgę, a, A bez problemu można zdjąć z niego skórę. O! I teraz takiego ślicznego pomidorka mm, możemy umieścić na talerzu. Wygląda przecudownie, prawda? Pomidorki już czekają, aby je nałożyć, ale obiecałem Wam, że pokażę, jaka soczysta będzie w środku pierś. I tu widać, jak ładnie z mięsa wycieka sok. Ja już kawałeczek oczywiście wciągnę. Mmm, ale to jest pyszne. Och, jeszcze na wierzchu trochę cebuli, tego szpinaku z tą rukolą. Danie, które zostało zrobione błyskawicznie, a wygląda naprawdę przebojowo. I do tego jest mega, ale to mega zdrowe. To świetne danie na zimową handrę, ponieważ te kolory przypominają nam lato, a wręcz wiosnę, czyli powodują, że jesteśmy uśmiechnięci. Do tego indyk, który był wcześniej trzymany w solance, jest turbo, ale to turbo soczysty, czyli taki, jakiego wszyscy kochamy. Jestem pewien, że to danie szybciutko podbije wasze brzuszki i na stałe wejdzie do waszego jadłospisu.